Siemanko, witajcie w kolejnej części oczka wodnego. No i co, lecimy. Wlewamy wodę.
I wtedy stał się problem, ale najpierw o konkursie. A więc o konkursie. Konkurs jest o 3 książki o tematyce wędkarskiej. Pierwsza książka to jest taka książka Wędkarstwo z domu wydawniczego Bellona. Jest tu wiele informacji, połów z brzegu, połów z łodzi. Naprawdę moim zdaniem bardzo ciekawa książka. Wiele tu jest obrazków. Tu jest na przykład encyklopedia ryb morskich niektórych. To jest dosyć stara książka, ale jest w stanie bardzo dobrym i myślę, że jest naprawdę dosyć fajna. Tutaj też są jakieś rybki. Druga książka to jest książka Jacka Kolendowicza o wędkowaniu na metodę spinning. Tutaj na przykład jest jakiś słowniczek, tutaj jaki dobrać wędzisko, no tam się znalazł jakiś paragon, heh. Oczywiście go usunę. I to jest najgrubsza, największa książka. Wędkarstwo śródlądowe, morskie, muchowe. Jest tu wiele informacji. Tutaj na przykład jest jaki dobrać sprzęt. Myślę, że bardzo fajna książka. Ale konkurs będzie na 20 subskrybentów i pokazuję Wam to teraz, żebyście wiedzieli, żeby się starać, żeby kliknąć ten, no teraz już zawsze się mówię czerwony, teraz już biały przycisk subskrypcji. A wracając do tematu oczka. Taśma się okazała być nieszczelna. Tak wygląda poziom wody. No nie jest najlepszy, ale za 2 dni przyjeżdżamy. Skoro się tyle napełniło, to poziom wody raczej nie spada, a my lecimy z zarybianiem. Mamy generalnie 7 rybek, 7 wzdrąg. To jest taka trochę bardziej, że tak powiem, mniej czerwona. Ma mniej czerwony ogonek. Myśleliśmy, czy to płotka, ale to jednak jest raczej wzdręga. No, druga rybka leci. Trzecia rybka. Stwierdziliśmy, że zrobimy taką zjeżdżalnię. Czwarta. Czwarta pięknie zjechała. Piąta. Piątej musiałem trochę pomóc. To jest szósta, która leci do wody, tak samo jak jej koleżanka.
I ostatnia rybka, siódma, leci. Dolaliśmy też tą wodę, która była jakby z jeziorka. Mamy również trochę ryżu, z obiadku nam zostało, więc damy tym rybkom. Trzeba je czymś karmić. One, jak widzicie, nie chcą jeść. Tu macie jakieś pierwsze zdjęcie. To jest drugie zdjęcie bliżej tych ryb. No i co? To by było z tego filmu na tyle. To była druga część z czterech. W trzeciej części będziemy to naprawiać, w czwartej dekorować. Trzecia część jeszcze nie wiemy, kiedy będzie. No i co? Przypominam o konkursie 20 subików i rozdajemy te książki. Zachęcam do zostawienia suba, lajka. No i co? Dzięki za oglądanie. Pa, pa.